Dobra, wszystko przejrzane, Mission Control na razie nie. Niech mi nic mi nie.
Contact detected.
Abductor. Nie ma mowy, że. Ufa, nie, nie, nie. Mam wszystkie albo genetics, albo się leczą.
Commander, by ignoring these UFO contacts, we're putting our entire satellite network at risk.
Liczmy, że nic się nie stanie. O! Mogę jeszcze bardziej sobie marka ulepszyć. Cool. Titan Arm zobaczymy za ile. Proximity Mine Launch albo Electropulse. Okej, ale to tak pewnie cholernie kosztowne, więc. Skeleton, Plasma Cannon, Plasma Rifle. O, Berserker Autopsy, bo to będzie od razu. Combat Stims, Neural Damping. Co to mamy? Confers plus stunning will when <clears throat> defending against psi attacks and immunity to panic. The soldier is mind controlled, the control is cancelled, the soldier is stunned for one turn instead. To powinienem wszystkim dać. Ale weźmiemy Plasma Rifle. Dobrze. Mamy Gene Modification.
Amplifying the body's natural electromagnetic field will allow soldiers to detect nearby enemies without visual input.
Commander, our satellite is prepped and standing by for launch. We are ready to deploy it on your orders.
Awesome! No to tak. South Africa launch.
Satellite launched.
Australia launch.
Satellite launched.
Chiny launch.
Satellite launched.
Francja launch.
Satellite launched.
Jeszcze mi jeden zostanie na wypadek, gdyby mi zestrzelili.
Satellite launched.
Cool. Ile będę miał miesięcznie? 900. Nice. To na wszelki wypadek zbuduję jeszcze jednego satelitę. Na wypadek, gdyby mi zestrzelili.
Commander, our current satellite uplink facilities are at full capacity.
Wiem, wiem. Spokojnie. Spokojnie, Bradford.
We're picking up a new contact, and it's generating a strange signal, almost like it's scanning for something.
Uff. Wyślę, ale mam za mało. To Raveny nawet nic nie zrobią mu. Chyba będzie trzeba zaraz robić atak na bazę.
Bangs out.
Ups.
Taking heavy fire!
Nope, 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 nope.
No joy here.
Nope. Więc niech wróci. Scan. Jeżeli się coś stanie.
We've got an incoming transmission, Commander.
O.
Get Guess who?
Pokażcie, Bomb Disposal w Francji. 135 Panic Reduction. Bomb Disposal. Nie, bo... Czy mam wszystkich już dostępnych? Tak, wszyscy są dostępni, więc mógłbym najlepszych wziąć. Officer Training School, co mogę dokupić? New soldiers automatically promoted to squaddy rank. I Iron Will. Larger Will bonus. No teraz to już trochę za późno. Na razie nic nie będę z tego brał. Foundry raczej też nie. Nie żeby to teraz miało jakieś znaczenie. Improved Pistol. Drone Capture. To już mamy zrobione. Myślę, że zrobię Improved Medkit.
The foundry is already warmed up. I'll make sure to notify.
14 dni. Moment. Council Report za 9. Dobra, to w następnym miesiącu, jak dokupię sobie stuff. A, fuck. Covert Ops? Nope. Well, robimy w tej chwili.
Commander, we can begin working on a way to access the alien base as soon as you give the word.
A, to już wiemy, co to było w Rosji. Skeleton Key Required. Jeszcze tego nie zbudowałem, Jesus.
The potential application.
Assault. Teraz tak, najważniejsze. Dwa meki są. Tyle jest, iż jest. Rimshot. I Shang. Song. Xiao. Między tą trójką muszę wybrać. Może albo Kristen Bell. Kirsten Bell. Oni mają taką samą rangę. Ja wezmę Zanga. To teraz make items available. Damy ci medkit. Laser pistol nie dam tobie. Zaraz, zaraz, moment. Back to briefing. Sekundę. Ile kosztuje Titan Armor? 112, więc mógłbym kupić tylko jednej osobie. Ok.
To cele dostanie, bo będzie biegać.
With the added structural support this suit provides, I expect the troops will take full advantage of the added firepower they can carry around. They'll also be much less susceptible to environmental hazards like fire while wearing it.
Good. Dum, dum, dum. To mamy. Tu są wszystkie Gareno Carapace, o ile pamiętam. Carapace, good. Nanofiber i medkit, scope i ta, ta, ta. No i mamy dwa meki. Macie railguny, to najważniejsze, nie stać mnie tak czy inaczej na upgrade. Więc launch mission.
Strike one. Thanks to Dr. Vahlen's research and some clever developments done in engineering, this skeleton key should allow you to breach the alien compound. You've only got one chance to make this work, though.
Yeah. Liczmy, że się uda. Nie zapomniałem dać laser pistol. No trudno. A meki?
God only knows what they're doing to these people. All the more reason to blow 'em to hell. Get moving.
A, meki są. Dobrze.
So far, we don't have visual confirmation on the hostiles.
Cele.
I wouldn't get too comfortable, though. We're expecting heavy resistance. They're probably moving into position as we speak.
Tędy nie przejdę, bo tutaj nie ma nigdzie high cover z tego, co widzę, chyba że tutaj. Tutaj byłoby high cover.
Allí voy.
Why? Okay. To było duże ryzyko. Bardzo duże.
Got it. Moving.
Teraz jak chcemy robić? Chcemy iść dwoma stronami, czy jedną? Myślę, że przejdę tutaj.
I'm on my way.
Rimshot.
Już tam idę.
Ulach.
Je suis en chemin.
I ziąg.
I am moving out.
Overwatch, come on. Overwatch. Overwatch, Overwatch. Eliony. Tyle dalej nie może nigdzie dobiec w ten sposób, nie. Więc w takim razie użyjemy meka.
J'y vais.
Well, it looks like we found where they've been taking the abductees, but that still doesn't explain what the purpose of all this is.
Purpose nie jest jakiś taki bardzo zmyślny, tak naprawdę. <laughs> Overwatch.
Roger that.
Strong. Robinson powinna mieć o wiele lepszą mobilność.
Going.
Powinienem wziąć tamten upgrade. Tutaj. Kamera.
Recibido, señor.
Kamera jest strasznie konsolowa i to czasami wkurza.
Ruszam. Enemigos a la vista.
Dlaczego nagle... Ech. Overwatch. Nie, nie strzelę. Lepiej Overwatch. Bo może Cyberdisk się nie pojawi w tej rundzie. Takie duże morze. Teraz raczej tak.
See you in hell. Les ennemis se replient. Je suis en
Jeżeli to jest tylko jeden Cyberdisk, to nie powinno być aż tak źle. Dronka tylko? No way. No way, że to jest tylko dron. Huh.
Kill confirmed.
Tylko dronka.
Order confirmed.
To jest niepokojące.
Ruszam.
Coś na pewno tu się dzieje. Bo ja przeszedłem chyba tylko raz tą misję.
Moving.
Bo jak potem mój klasyk Iron Man nie doszedł nawet dotąd.
Bien.
Plus, że meldu nie ma. Bo tutaj to raczej by cienko wyglądało. A teraz muszę wykorzystać tę rundę, żeby Ishi podbiegł jak najbliżej.
10-4.
To jest trochę za daleko, jeżeli mam z niego korzystać. Overwatch. Przeczekajmy tę rundę, może ktoś przyjdzie. Okej, wiemy, gdzie są.
Vous avez entendu?
I have a visual on the target.
O. Well. Wiemy, że mamy Mechtoida. Czy to się jakoś przechodzi górą? Nie. Przecież się chodzi się tędy. Ach, fuck.
Wydaje mi się, że skoro on włączył się na Overwatch, to potem podejdzie to po prostu tutaj. Więc liczmy na to. Cele się niech schowa.
Moving to position.
Zhang zresztą. A cholera, przecież rimshot mogłem dać, fuck.
En marcha.
Dobra, ciebie aż tak daleko nie strzeli. Właśnie. Wpadłeś w moją pułapkę. Uhuhu.
X-ray neutralized. Menace neutralisée.
Auć!
Prévenez les ingénieurs de réparation potentielle.
No, trochę daleko, to ci wybaczę.
Reconfiguration de la matrice.
Czemu on ma dodatkowy ruch? Przepraszam bardzo.
L'ennemi bat en retraite.
A już myślałem, że. Okej. Czy Ishi może? Albo za dużo z Ishiego faktycznie korzystam. Niech sobie przeładuje.
Back in. Affirmative, Commander.
54, słabe szanse. A co mi sam sektoid zrobi? Właśnie. Plus mam 5 meldów.
Out of the game.
Nie będę na razie cię leczył, bo skoro mogę 8, to już niech ci chociaż raz jeszcze dostanie.
Ruszam. Je me dirige vers la position. Pareil.
Moving to designated position.
Ubicación confirmada.
Czy mi się wydaje, czy on ma hełm? Nie wiem, przez chwilę mi się wydawało, że Wuler ma hełm.
Świeże pestki w magazynku!
Czy ona powiedziała pestki? Będę musiał to sprawdzić.
Je suis en route.
Czysto.
Position confirmed. I'm ready.
Przeładujmy. Rimshot, pójdź. Dobra, przejdziecie wszyscy tutaj.
Jedziemy z tym koksem. Manos a la obra.
Moving to designated coordinates.
A Ishi tutaj.
Location confirmed. There's something out there.
Pewnie jak wejdę na górę, to ich zauważę.
Dobra.
Position confirmée.
Dawaj.
Feu à volonté.
Czemu same drony? Bez cyberdysku? Nie
What could they possibly be storing in those tanks?
bardzo rozumiem. Poza tym, dlaczego pojawiły mi się na razie te dronki Mechtoid tylko?
Ennemi neutralisé.
Powinno być chyba tego więcej, mi się wydaje.
On your order.
Dobrze, Żong podejdzie tu. Rimshot podejdzie tutaj.
Tak jest, wykonuję.
Cele obok, a Ishi... Ach, nie może za daleko. Oh well. Przynajmniej będzie spokojniejsza tura.
No longer a threat.
Ishi, biegaj.
Hauling ass.
Tak, będę czekał teraz,
Rechargement terminé.
Ready to engage.
żeby mi snajper podszedł.
Ya podemos seguir.
Więc będzie to trochę bycie żółwiem. Nie wiem, czy żółwowanie to jest jakieś słowo. Chyba zmyśliłem.
Let's do this.
No to wyślemy cele tutaj.
Paso ligero.
Czemu? Czemu nie jest concealed?
What in God's name are we looking at?
Ej, co się... Wait, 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 wait.
I didn't want to believe it, but it's clear the aliens have been experimenting on the abductees.
Nie mówcie, że ja mogę wybierać między tymi.
What could they be hoping to accomplish through this?
No. Kurw. Oh, fuck. Yep, to jest full cover, nie jest... Okej.
I'm on my way.
Okay. Note to self. Bo mogę wybierać tylko między tymi dwoma modami, a nie oba.
J'y vais.
Fuck. No, gdyby tam ktoś był, to by naprawdę się wjebał.
Już się za to biorę.
O, shit.
Moving to position.
To jeszcze będzie mnie melt pewnie kosztował. Fuck.
Silencio. ¿No habéis oído nada?
Gdyby to jeszcze klikania były.
Je m'en charge, commandant.
Wciąż nic. It's too quiet.
Going.
Przeładuj sobie.
Ready to rock.
Skoro będę musiał jeszcze raz zejść, to równie dobrze będę mógł tutaj wysłać Ishiego. A kogo mam teraz? Rimshot. Wy sobie podejdźcie tutaj.
Tak jest, wykonuję.
I'll pick up the pace.
Estoy en marcha.
Ale teraz z tymi modami się zdenerwowałem.
You hear that?
Dobra, odsuń w końcu. Wrogowie.
Moving to position. Contact.
No. Floatery czy heavy floater? Chyba heavy heavy są. Czy normalne? Już nie wiem. O, Chris. Okej, mamy priorytet.